Kochani, w naszym projekcie Słowo Blisko Ciebie przychodzi czas na kolejną księgę, księgę należącą do zbioru proroków mniejszych. I jest to księga absolutnie wyjątkowa, dlatego że kończy lekturę Starego Testamentu. Przed nami księga proroka Malachiasza, krótka, zawierająca trzy rozdziały. Zapraszam na kilka słów wprowadzenia. Otóż samo imię proroka oznacza mniej więcej tyle, co posłaniec Jahwe. Prorok Malachiasz jest wysłańcem Boga, aby przynieść ludowi izraelskiemu wieść od Boga pochodzącą, a księga powstała w drugiej połowie piątego wieku przed Chrystusem. Myślę, że można datować ją na czterysta osiemdziesiąty rok przed Chrystusem i lata następne. Jesteśmy już więc w Jerozolimie, wygnanie babilońskie się skończyło, świątynia kwitnie, wznowiony będzie kult za czasów proroka Ezdrasza, Nehemiasza, przeprowadzone będą reformy religijne i to właśnie w takiej sytuacji przemawia prorok Malachiasz. A treściowo ta księga zawiera zasadniczo groźby, tak, taka surowa księga, groźby i napomnienia skierowane osobno do kapłanów i osobno do całego ludu izraelskiego, jeszcze z takim szczególnym wyróżnieniem małżeństw. Mianowicie mamy tutaj zakaz małżeństw mieszanych. Właśnie ten zakaz małżeństw mieszanych, czyli Żydów z poganami, jest tutaj bardzo mocno podkreślony, a to oznacza, że jesteśmy jeszcze przed pełną reformą Ezdrasza i Nehemiasza, kiedy te małżeństwa zostały całkowicie zakazane. W związku z tym prorok przestrzega przed tym, aby nie wprowadzać pogan do rodzin żydowskich, bo poganie przynoszą elementy swoich kultów, swoich wierzeń i wtedy ta wiara Izraelitów może być w pewien sposób zagrożona. Prorok także wyrzuca i kapłanom, i ludowi brak wierności przymierzu. To pokazuje jako jeden z głównych grzechów. I co ciekawe, kilkukrotnie, troszkę odmiennie, w tym sensie, że w innych księgach prorockich nie ma wielu albo tak wielu napomnień, jeśli chodzi o czary, o sięganie po takie praktyki magiczne. Kilkukrotnie tutaj w tej księdze ten grzech ukazany jest jako jeden z największych. Po tych różnych napomnieniach, uwagach skierowanych do kapłanów i do całego ludu, księga kończy się niezwykle ważnym momentem. Mianowicie powiedzieliśmy, że jest to ostatnia księga Starego Testamentu, jednocześnie ostatnie zdania tej księgi wprowadzają nas pięknie w karty Nowego Testamentu. Bo to czytamy tam zapowiedź Pana Boga. Oto ja poślę wam proroka Eliasza przed nadejściem Dnia Pańskiego, Dnia wielkiego i strasznego. I skłoni serce ojców ku synom, a serce synów ku ich ojcom, abym nie przyszedł i nie poraził ziemi izraelskiej przekleństwem. Wiemy, że ta zapowiedź nadejścia Eliasza, który w tajemniczych okolicznościach został uniesiony do niebios, spełnia się w osobie Jana Chrzciciela. Eliasz został uniesiony do niebios z nad Jordanu i dokładnie w tym samym miejscu Jan Chrzciciel rozpoczął swoją działalność jeszcze przed nadejściem Dnia Pańskiego, Dnia Wielkiego i Strasznego, czyli Dnia pojawienia się Mesjasza, czyli Chrystusa. To Jan Chrzciciel zapowie nadchodzącego Mesjasza. Pan Bóg więc w swojej cudownej pedagogii przepięknie kończy ten Stary Testament, jednocześnie otwierając czytelnika na perspektywę Nowego Testamentu i pojawienie się centralnej postaci historii zbawienia Jezusa Chrystusa, Mesjasza i Zbawiciela. Bardzo gorąco zapraszam do lektury.